Cześć, z tej strony Ima, witajcie na kanale. Przychodzę do Was dzisiaj z recenzją nowego niemieckiego czołgu 7 tieru, niszczyciela Steyr WT, który zdobyć możecie w ramach jednego z dwóch toczących się właśnie eventów. Zanim jednak przejdziemy do omówienia samego czołgu, mam dla Was garść ciekawych informacji od Huawei'a i jego App Gallery. Jak wiecie, od kilku miesięcy Huawei App Gallery jest partnerem Wargamingu w przypadku naszej gry World of Tanks Blitz i dla nas przekłada się to na bardzo fajne korzyści. Jedną z nich jest to, że jak pewnie zauważyliście, od kilku miesięcy otrzymujemy kupon zniżkowy w wysokości 50% na zakup przepustki Battle Pass. Nie inaczej jest w tym miesiącu, jeśli chcecie zapłacić jedynie dyszkę za Battle Passa, który jest tego z pewnością z każdej strony wart, to jedyne co musicie zrobić, to wejść do sklepu Huawei App Gallery, pobrać odpowiedni kupon, a następnie wykorzystać zniżkę w postaci właśnie wspomnianych 10 zł. Dzięki temu sam Battle Pass, biorąc pod uwagę również to, że ceny w Huawei App Gallery są generalnie niższe niż w sklepie standardowym, będzie Was kosztował niespełna 10 zł. Myślę, że dziewiątak za przepustkę to naprawdę świetna oferta i w zasadzie każdy może z niej skorzystać, bo to się po prostu opłaca. Powiem Wam, że jakkolwiek mi przepustka do niczego nie jest jakoś specjalnie potrzebna, bo jak wiecie, jestem graczem, który ma w grze wszystko, to i tak z niej korzystam. Nie wziąć tego, co dają za 9 zł, to po prostu grzech. Ale oprócz samej zniżki na Battle Passa jest jeszcze coś fajnego. Co jakiś czas Huawei wprowadza cashback, w ramach którego możemy otrzymać zwrot w punktach Huawei za zakupy, którego dokonujemy, a następnie wykorzystać te punkty do płacenia nimi za zakupy, zresztą nie tylko w naszej grze, ale także w innych grach i programach dostępnych w Huawei App Gallery. Tym razem cashback wynosi 15%, więc za każde wydane 10 zł otrzymacie 1,5 punktu Huawei. Cashback działa już od pierwszego zakupu, więc nawet kupując Battle Passa otrzymacie 1,5 punktu zwrotu. Jeśli ktoś z Was bierze udział w evencie, w którym możemy otrzymać czołg w zamian za kupowanie w sklepie Blitza, to tym bardziej jest to fajna oferta, ponieważ wydając kilkaset złotych otrzymacie naprawdę sporo z powrotem. A teraz przechodzimy już do omówienia naszego bohatera odcinka, czyli Steyra WT. Krupp-Steyr Waffenträger, niemiecki niszczyciel 7 tieru, i to, co wyróżnia ten czołg, to magazynek. Pośród niszczycieli nie jest to częsta cecha i powoduje dość spore komplikacje w rozgrywce tego typu czołgiem. W grze mamy tylko jeden magazynek na 10 tierze, to jest FV4005 i jest to czołg dość specyficzny w rozgrywce. Armata posiada 3 pestki, z których każda zadaje 220 obrażeń. W sumie możemy więc zadać 660 obrażeń, a biorąc pod uwagę, że czas przeładowania pomiędzy pociskami wynosi 2,5 sekundy, potrzebujemy 5 sekund, żeby opróżnić cały klip. Penetracja wraz z perkiem to 226 mm, czyli bardzo dobra. Nie powinniśmy mieć problemu z przebijaniem zarówno czołgów na 7, jak i na 8 tierze. DPM do najwyższych nie należy, no ale jak wspomniałem, jest to magazynek, a magazynki zawsze mają nieco niższy DPM, płacą nim po prostu za możliwość zadania wyższych obrażeń w krótkim czasie. W przypadku Krupp-Steyra wynosi 2240 obrażeń.
Armata jest celna, rozrzut poniżej 0,3 na 100 metrów, natomiast depresją działa mamy pewien trik. Otóż jest to 7 stopni, ale tylko jeśli czołg ustawiony jest bokiem. Zachodzi tu więc podobna sytuacja jak w przypadku 9-trojowego Waffenträgera. Aby otrzymać pełną wartość depresji, musicie ustawić się bokiem i wyjeżdżać w taki nieco śmieszny sposób, tak żeby działo miało możliwość obniżenia się o te 7 stopni. Ogółem działo oceniam zdecydowanie pozytywnie, jest celne, generalnie robi robotę. Również mobilność jest mocną stroną maszyny, prędkość 50 km na godzinę jest osiągana szybko, a wysoki stosunek mocy do masy, ponad 18 konia na tonę, daje nam możliwość w pełni wykorzystania tej prędkości. Czołg szybko się zbiera i szybko osiąga i utrzymuje taką prędkość. Mobilność zdecydowanie na plus. Jeśli mamy fajne działo i fajną mobilność, to oczywiście płacić będziemy pancerzem. Nie inaczej jest w przypadku Kruppa. Pancerz dosłownie nie istnieje. Jest to tylko 21 mm na wieży i na kadłubie, w związku z czym możecie przyjąć, że jeździcie czołgiem całkowicie papierowym, będziecie przebijani przez każdy inny czołg wszystkimi pociskami HE. Tank posiada jeszcze jeden fajny bonus, jest to mianowicie poziom kamuflażu. Jest on na tyle wysoki, że udało mi się pierwszy raz w przypadku jakiegokolwiek w ogóle czołgu w World of Tanks Blitz zastosować taktykę, która znana jest z World of Tanks PC, czyli jeśli staniemy w odległości za krzakiem i krzak jest nieprzeźroczysty, to strzelając mamy dużą szansę na to, że nie otrzymamy spota. Widać to zresztą w powtórce. Udawało mi się naprawdę strzelać do bardzo zaskoczonych przeciwników, którzy mimo że wiedzieli, z której strony lecą pociski, to nie byli w stanie mnie zlokalizować. Zresztą próbujemy to również powtórzyć na żywo. Mam nadzieję, że się uda, natomiast jest to ogólnie fajna cecha i bardzo duży bonus dla tego czołgu. Jeśli weźmiecie pod uwagę wszystkie te parametry, to macie do wyboru dwie ścieżki. Czołgiem można grać albo dynamicznie, wykorzystując jego mobilność, wysoką alfę, która wynosi 660 na cały magazynek, ale pamiętajcie, że to wymaga umiejętności, dobrego zorientowania się w grze, zresztą będę jeszcze o tym wspominał, oraz dużego ogarniania tego typu czołgów. Nie ma miejsca na błędy, w związku z czym musicie na tyle dobrze orientować się w grze, żeby być w stanie szybko uciec, kiedy będzie potrzeba, szybko się przemieścić, zmienić lokalizację, zmienić miejscówkę. Niszczycielami w blicie, nawet papierowymi można grać dynamicznie, tymi, które mają dobrą mobilność, ale wymaga to znacznie większego doświadczenia niż w przypadku zwykłego kampienia. Druga opcja to właśnie kampienie. Tutaj również można świetnie się odnaleźć, szczególnie że czołg ma, jak wspomniałem, bardzo dobry kamuflaż i bez problemu radzi sobie z możliwością oddania tych pestek bez wykrycia, jeśli będziecie zachowywać pewne zasady. Pamiętajcie jednak, że to jest magazynek, a granie czołgiem, tak jak wspomniałem już na początku, który jest niszczycielem i ma magazynek, jest nieco utrudnione. Musicie wyeksponować swój czołg na znacznie dłuższy czas. W przypadku Steyera to jest 5 sekund. Dajecie przeciwnikom czas nie tylko na wykrycie was, ale również oddanie strzału w waszym kierunku. Albo kampimy w taki sposób, żeby nie być wykrytymi, albo gramy dynamicznie, jeśli potrafimy. Maszyna ma ciekawy playstyle i szczerze mówiąc bardzo mi podszedł. Nie jest to klasyczny styl gry niszczyciela. To również podkreślam. Jest to magazynek, w związku z czym wymusza charakterystyczne zachowania dla właśnie magazynka. Ok, i zagramy sobie teraz bitewkę na żywo. Zobaczymy, jak pójdzie.
Pamiętajcie, że tym czołgiem możecie zagrać na dwa sposoby. Albo bardzo dynamicznie z przodu, wykorzystując mobilność, alfę tego magazynku, ale to wymaga dobrego ogarnięcia gry i takiego zorientowania się. Albo też kampiąc i znajdując pozycje, w których jesteście w stanie strzelać, pozostając niewykrytymi, bo ten czołg ma dobre kamo i daje się to zrobić. Ja gram na kopalniach, więc raczej nie będę się teraz pchał oczywiście tam do przodu, bo na górce pewnie niewiele bym zrobił bez mojego pancerza i nie największą mimo wszystko depresją działa, w związku z czym stanę sobie tutaj i będę próbował coś snajpić w standardowej miejscówce dla niszczarek i zobaczymy, co tam się będzie pojawiało. T43 przeleciał, mamy też Black Prince'a, chyba nie mam spota. Okay. Oj, jeden pan od nas już zleciał, nie wiedzieć czemu. No i teraz bubble. No tak, pamiętajcie, że jeśli gramy na niższych tierach, to często jest tak, że tej taktyki rozgrywania bitew jest nie za wiele, jest dużo chaosu. Gracze często grają, <laughs> powiedzmy, spontanicznie i to powoduje właśnie takie sytuacje, że trzeba się umieć odnaleźć w tych bitwach, bo no jest dużo chaosu, zamieszania i tak dalej, ale z drugiej strony jest też mniej sztampowo, także coś za coś, zawsze jakieś plusy są w sytuacji. Teraz mamy tak, górka, zobaczcie, w ogóle puszczona, nikt na niej nie gra. Po lewej stronie grają czołgi i po prawej stronie tam próbują nas podjeżdżać, więc może tam się zrotuję i spróbuję ich trochę tu postrzelać, bo widzę, że tam twardo Su-152 raszuje. To nie jest raczej czołg do aż takiego grania, on ma jednak bardzo długi czas przeładowania, no ale skoro tak wjechał, to o, rykoszet, o, właśnie, no to okej. Okay. Drużyna nam się niestety wykrusza. Fałka wyjeżdża, wyjedzie, tak, wyjedzie, niestety, jego niestety. I garaż, dobra. I zostało tu tylko Suj, będzie dobrze. Tam na górce mamy T43, który, okej, pozycja jest spoko dla niego, natomiast nie dla niego jest z kolei, może ja bym po niego pojechał, bo to są już szedł, dobra. Nie dla niego jest to, że on się cały czas świeci. Zobaczcie, on jest cały czas wyświetlony i cały czas go widać. Jak tylko się wychyli, żeby coś tam sobie z boczku strzelić, no to dostaje strzał oczywiście. Teraz dopiero zniknął. Zaraz zobaczymy, czy mi się tu ktoś nie pojawi. No ten T43 znowu wyświetlił się. Czyżby podejmował próbę? Tak. A jest teraz to, co mówiłem. Zobaczcie, strzelam sobie niewykryty, zza krzaka i nie ma spota. To jest właśnie fajne. Warto to wykorzystywać. Ten kamuflaż tu naprawdę działa. Co rzadkie w Blitzie, bo z reguły jest tak, że po takich strzałach od razu lecą spoty, a tu jednak nie. I tu mamy Krejosa, ja się już przeładuję, bo jestem w stanie go wyklipować, ale tamten, dobra, pojadę po tego T43, bo to jest taki gość, którego jestem w stanie, jak mi polosuje, zdjąć na magazynek, a jak nie, to będę go przecież, mogę go przecież poramować. Wiecie, czołg mam twardy, więc czemu nie?
Jedno małe ramowanko, do tego trzy pestki i powinno być gites. O, to ramowanko to mi tak średnio wyszło. Ale polosowało, jak widzieliście, i siadło. Ok, no taka przykładowa bitewka, myślę, że ok. Troszeczkę pokampiłem, bo mapa taka była, ale bitwa w porządku, damage jak na ten czołg też zupełnie ok. Jesteśmy z powrotem, bitwa, tak jak widzieliście, na mapie kopalnie. Nie wspomniałem jeszcze o jednej rzeczy, czołg jest do zdobycia w evencie. Możecie go zdobyć zarówno za darmo, grając i otrzymując monety. Wymagać to będzie oczywiście, może nie tryhardowania, ale poświęcenia sporej ilości czasu, żeby ten czołg zdobyć. Jest to jednak jak najbardziej do zrobienia. Ja osobiście, żeby przetestować ten czołg wcześniej dla Was, a poza tym z powodu tego, że kredytów mam bardzo dużo w garażu i tak szczerze mówiąc nie mam z nimi co robić, poświęciłem troszkę waluty w grze i po prostu go kupiłem wcześniej. Nie żałuję i myślę, że od czasu do czasu będę do niego wracał. Podsumowując, Krupp-Steyr Waffenträger, ciekawy niszczyciel 7 tieru, biorąc pod uwagę, że to maszyna praktycznie rzecz biorąc za darmo, naprawdę fajna nagroda za event, choć równocześnie wydaje mi się, że nie każdemu ten czołg podejdzie. Magazynek w niszczycielu czołgów to specyficzna rzecz, trzeba lubić grać w taki sposób, wymusza on troszkę styl gry, z jednej strony tak jak magazynkiem, a z drugiej strony jednak niszczycielem nie jest to łatwo połączyć, więc czołg nie jest dla każdego, ale jest naprawdę dobrą maszyną, solidną i uważam, że Wargaming zrobił tutaj dobrą robotę. To tyle na dziś, trzymajcie się, cześć.